Ja chyba jeden, ale nie.
A niech mnie nie wkurwiają. Kurwa, ja snajpę nie mam.
Wykryto działania wroga. Obserwować.
Miałem konto z... Fajne bronie sprzedawałem. Ej, jeszcze dwóch jest. Przy pace zaraz, wchodzą tym kurwa wejściem. 1 na 0. Poczekaj sobie tu. No ale tak nie wchodź, bo cię mogą obejść.
Wróg przejął obiekt docelowy. Powstrzymać go.
Weź stań jeszcze kawałek do przodu, idź pomiędzy tymi tymi. To ja ci będę mówić, gdzie są. Bo będzie słychać kurwa z prawą i lewą idealnie. Jeden wraca, masz... O, na wprost tam gdzie rzuciłeś granat. O, druga strona, dwóch.
Misja nie powiodła się. Nasze jednostki zostały wyeliminowane.
Prawie, nice. Nie było źle.
Wykryto działania wroga. Obserwować.
Nawet kurwa nie... Trzeba się spiąć, bo kurwa jak to z nimi przejebiemy, to ja jedno. Ej, plecy masz! Adaś.
Jaskiniowe są po prawo był jeden. No tutaj.
W tej kanciapie małej. O, gdzie ona strzela z dupy. Koło windy jest.
Misja zakończona.
Sfleszowałeś ją, tak?
Wyeliminowano wszystkie wrogie jednostki.
Czy jego? <laughs>
Wykryto działania wroga. Obserwować.
No jasne.
To nie tylko ty, ja.
Zobaczcie się.
Jeszcze jeden jest tam u góry na schodach, bo ich było trzech, jak wychyliłem.
Misja zakończona.
No.
Wyeliminowano wszystkie wrogie jednostki.
Ich tam trzech było, jak ja wychyliłem, bo mnie kurwa do mnie napierdalali. 2, 3.
Wykryto działania wroga.
No nie.
Obserwować.
W wentylacji jest jeden. Albo skacze gdzieś ktoś.
Nie jest wentylacja.
U niego jest, u niego jest.
Misja zakończona.
Co za kurwa bot.
Wyeliminowano wszystkie wrogie jednostki.
Biegłem za typem i nawet mnie nie słyszał.
Wykryto działania wroga. Obserwować.
Pierdolę to raszuję. O chuj, trzyma się tam. Ale zabiłem dwóch, jest fajnie. Tam skaczą. Mówiłem, nie idź do nich. No zajebiście.
Dobry system ten.
Kocham hakanie. Jeszcze jeden tam jest, nie? Czekam chuja.
No bo jeszcze jeden.
Dostaję kurwa jak ze snajpy, chuj. Kurwa, biega gdzieś. To jest tak zjebana mapa, kurwa, nawet nie wiem gdzie. Dobra, wiem gdzie.
I zbugowało mi kurwa czat, nie mogę nic pisać.
Cicho, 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 cicho.
Misja zakończona. Wyeliminowano wszystkie wrogie jednostki.
<sighs>
Wykryto działania wroga. Obserwować.
Kurwa. Wychodziłem, dopiero dostawałem bułę. Co za kurwa kapcie. Czaisz to wybiegnie i strzela.
Misja zakończona. Wyeliminowano wszystkie wrogie jednostki.
Mistrzowie kurwa gry, nie?
Wykryto działania wroga.
Idę w wędkę, pewnie kurwa ktoś kretyn wejdzie.
Obserwować.
Albo i nie wejdzie.
No i tu uważaj.
Na schodach.
Mówcie coś, bo ja kurwa... Tak właśnie słyszałem, kurwa.
Ziom.
No właśnie.
Misja zakończona. Wyeliminowano wszystkie wrogie jednostki.
Zdążyłem się nawet, kurwa, ledwo co obrócić, dostałem bułę na pysk, nie?
Wykryto działania wroga. Obserwować.
Spoko, kurwa. Nie mam pytań. Idę, idę, idę na dole.
Zrobiłeś go?
Na schodach, na schodach.
Misja zakończona.
Nice.
Wyeliminowano wszystkie wrogie jednostki. Wykryto działania wroga. Obserwować.
Kurwa, żeby mi się makro nie wyłączało i nie przestawiało, to bym był bogiem, nie? <laughs> Cicho, cicho.
No kurwa, nie wierzę.
Gdzie?
No co tam jest?
Poczekaj. Nie lataj, nie lataj, poczekaj na plancie gdzieś. On cię zabije albo mnie i będziesz sam.
Tam
Zajebiście, kurwa. Gdzie?
na schodach.
Pierdolę, poczekam. Gdzieś tu na pewno, nie? Z brzegu. Chuj mu w dupę. Tu se stanę, tutaj kurwa mnie nie jebnie. Czas się skończy, wygram, kurwa.
Hey, wake up.
Niech on się wychyli, stanie pierwszą kurwa możliwą bułę.
Misja zakończona.
No to chuj mu w dupę.
Wyeliminowano wszystkie wrogie jednostki.
Nie wybiegaj tak, bo to jest bez sensu. Jak kurwa wybiją nas... Jesteśmy na defie, to po co biegać w ogóle?
Obiekt docelowy zlokalizowany.
Dajmy im kurwa punkt.
Zezwolenie na działanie bojowe.
Przed chwilą graliśmy właśnie z jakimiś kurwa i przejebaliśmy. Kurwa. Co wychodziłem, to było.
Misja zakończona. Wyeliminowano wszystkie wrogie jednostki.
Co?
Obiekt docelowy zlokalizowany. Zezwolenie na działanie bojowe.
Ja lagi mam. Jak nie. I mam kurwa myszkę, która ma 50 przycisków. Też. Znaczy się lagi są normalne, ale komputer mi nie wyrabia. Laguje mi. Wiesz, o co chodzi, czy nie?
Oj, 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 jak bogato.
Misja zakończona. Wyeliminowano wszystkie wrogie jednostki.
Tak samo jak ja grałem z mechanikiem, mówię, że to było dziwne. Mechanik kurwa nakurwia mnie po głowie, nawet wyjść nie mogę, a ten. Ja mówię, że on ma cheaty, a on mówi, że ja mam cheaty, kurwa. Tyle, że ja wyjść z respa nie mogłem, nie? Tu dalej grają? Wezmę sobie. <laughs> Będę grał UMP. To jest kurwa zajebista broń. Tak jebana szybko szczelna jest. Póki co to ja tylko kampię, nie? To wy biegacie wszędzie.
No. Dobrze, chociaż tanków nie ma.
A Lizy nie ma, nie? Kiedyś z Lizą grałem.
Tanki chyba.
Osłaniaj mnie! Muszę przeładować!